sto siedemdziesiąt.
sto siedemdziesiąt metrów kwadratowych powierzchni podłogówki plus e, pompa ciepła. No i co tam? Co czujesz? Niezła maź, nie? Niezły syf. I tu naprawdę jest niewiele miejsca. Przepływomierze, te rotametry, one muszą mieć, one muszą mieć bardzo czyste środowisko, żeby funkcjonowało. No proste, na, na, na chłopski rozum. No słuchajcie, jeśli jest dziura zapchana, to nie przeleci, nie? Tam na rurze, na rurze, tam gdzie zaciskaliśmy do filtra. Po lewej stronie jest manometr i wskazuje ciśnienie. Na rurze? Siemano, cześć. Słuchajcie, jest godzina piąta rano i mamy rodzinny wypad na Wrocław, więc czekam na moje, mojego wspólasa, który się spóźnia. No zdarza mu się. Każdy był młody, każdy się spóźniał. Także jedziemy na Wrocław, moi drodzy. Nagramy tutaj materiały. O, idzie. Dzień dobry. YouTubery. Tak jest. Także lecimy. Tu jest... Gdzie? To jest, słuchajcie, tu jest tak fajnie. Są takie tereny lekko górzyste, zalesione, że mi się nie chce tu pracować. Wolałbym taki leżaczek, piweczko, muzyczka, grill. No ale cóż. Obowiązek obowiązkiem jest, instalację musi. Pompa ciepła Termia. W pierwszej kolejności e, muszę sprawdzić, jakie są ustawienia e, użytkownika, żeby po, potem przywrócić je do, z powrotem do, do, do tych samych po naszej akcji. Dlaczego? Dlatego, że mamy lato. Ja muszę w tej chwili wymusić e, ogrzewanie, żeby podgrzać czynnik w instalacji, żeby dobrze się wyczyściły wszystkie rurki. Mamy do wyboru tutaj dwa filtry. E, mamy Sigmę i mamy Omegę. A tam widać moje klapki. <laughs> Omega jest, e, Omega jest troszeczkę lepszym produktem i ma dwadzieścia pięć lat gwarancji, ale nie wiem, czy nie damy tutaj, chociaż nie, damy Omegę. Ten klient jest przesympatyczny, przemiły, przeserdeczny i jakby e, bez względu na cenę końcową będzie miał, która jest już zresztą ustalona, e, zamontujemy mu Omegę.
To jest końskie włosie, tak się mówi.
No bo się tak śmierdzi koniem właśnie.
Wali koniem. I teraz, Adam, to jest już błąd, tak? Bo robisz nie w tą stronę. Bo w momencie wkręcania tego gwintu będzie się tobie to odwijało. O, właśnie tak. O, właśnie tak. Rotametry są zabrudzone. Zobacz, one są aż czarne na dole. Więc bardzo ciężko się nie, niektórych nie idzie po prostu ruszyć. Dlatego ja je po prostu muszę wykręcić i przeczyścić, bo są w stanie fatalnym. Dawno nie widziałem rozdzielacz Danfossa. Oczywiście wygląda jak każdy inny, ale, ale jest Danfossa. Tu jest aż czarny. Nawet nie widać, czy on coś wskazuje. Spróbujemy je doprowadzić do ładu. Zobaczymy, co jest w środku. Pokaż kotku, co masz w środku. Te czarne. O, tu dobrze widać, jak to leży, nie? Zobacz. Sobie leży osad. Kiedyś już na którymś filmie wspominałem, że zawory kulowe, które macie na swoich rozdzielaczach, czy macie przy kotle gazowym, czy pompie ciepła, raz na pół roku warto ruszyć, żeby, żeby one się nie zastały, prosto mówiąc, prosto rzecz biorąc. Co nie dotniemy tym nożem, dotniemy sobie małym krążkiem, ale ten jest świeżynka i ma ostry nóż, dlatego najpierw jedziemy, jedziemy tym. Kurczę, no nie da się ukryć, no moja ulubiona chyba marka, no, co mam powiedzieć. Chciałem to dociąć małym nożykiem, ale nie wchodzi. Ogradowanie rury po obcięciu, zwłaszcza stalo, stali węglowej lub miedzi, jest bardzo istotne, bo kształtki zaprasowywane, one mają uszczelki. To nie są gumowe, tylko to jest coś w rodzaju kauczuku. I one bardzo często się ścinają na tych narzynkach i po zaciśnięciu już nie jesteśmy w stanie sprawdzić, czy ona jest w całości, dlatego zacisk się robi raz. Chyba że chcesz poprawiać. Także świeżak, patrz i się ucz. Ale popatrz, to jest końcówka do gradowania wewnątrz. To jest końcówka do gradowania na zewnątrz.
To powinno tu wejść?
No to, to nie wejdzie, to nie jest nakrętka na butelkę, tylko to jest takie dosyć... Rylo się, panie, to się rylo. Dosyć mocno dociskasz i czekasz aż... i sprawdź sobie co jakiś czas rękawiczką ładnie, czy masz zadziory. Jak podrzesz rękawiczkę, to znaczy, że trzeba ją poprawić jeszcze.
Jak nie podrę.
Jak podrzesz, to znaczy, że są zadziory i trzeba poprawić jeszcze. No z tą lampą daliśmy ciała. Mikołaj, zgubiłem lampę. Może jest u ciebie. Którą mamy? Uuu, trzeba się brać za robotę. Także do dzieła. Wiesz, po co się zaznacza tą linię przy kształtce? Ja ci pokażę. Tą linię pisakiem, po co się zaznacza?
Nie.
Wychyl się, to zobaczysz. Źle stoisz. O, bo zobacz, bo jak ja... O, jakbym teraz zacisnął kształtkę, to wiem, że ona nie jest do środka wciśnięta. Dlatego najpierw dociskasz do końca, zaznaczasz sobie i wiem, dokąd, gdzie kształtka musi siedzieć. Do końca musi być w gnieździe e, kształtki zaciskowej. Ja idę po zaciskę. Dociśnij tą rurę tam jeszcze. Dlaczego nie robię zaciskarką elektryczną? Bo nie mam w tym samochodzie zaciskarki elektrycznej. A ta jest sprawdzona, jest fajna. Oczywiście ona jest e, na baterię, ale zawsze pewniej, pewniej zaciska, jak jest, jak jest zasilanie e, z gniazdka. Podczas kiedy mamy rozruch e, płukania instalacji, mamy niektóre elementy były ruszane, warto być we dwójkę. E, Komunikujemy się w tym przypadku przez krótkofalę, bo tu nie ma w ogóle zasięgu, dlatego czasami będąc u góry muszę zaalarmować, żeby wyłączyć pompę, spuścić ciśnienie. Z racji tego, że tutaj mamy ściągnięte wszystkie rotametry, muszę mieć pewność, że nie cieknie. Adam, otwórz zawór, włącz pompę.
Wszystko wiadomo, że tak powiem. Oczywiście, dzwonimy i robimy, nie ma problemu. Trzymaj się.
Słyszę, że idzie.
Cześć. No hejka, pa.
Pompa włączona cały czas? Tak. Zobacz, jakie jest ciśnienie na manometrze obok filtra magnetycznego. Tam na rurze, na rurze, tam gdzie zaciskaliśmy do filtra. Po lewej stronie jest manometr i wskazuje ciśnienie.
Na rurze?
Tam, gdzie zaciskaliśmy filtr magnetyczny, jak spojrzysz w lewo, jest manometr, który wskazuje ciśnienie. Czarna strzałka.
No to dwa kropka dwa.
Otwórz drugi zawór na naszej pompie płuczącej, ale powoli. Idzie, idzie teraz na dwóch otwartych zaworach, tak?
Tak.
Dzisiaj zabrałem samochód Krzychowi. <clears throat> No tu ma różne dziwne wynalazki. Jakieś nietypowe śrubunki do pomp. Co tu jeszcze? Jakieś pierdołki, zaworki. No ale wiadomo, że to wszystko musi być, nie? Jeśli jedziesz gdzieś na akcję, chłopaki jeżdżą, wiesz, montują, montują instalacje, więc e, muszą wszystko mieć, no. Ty. Takie rzeczy. Krzychu tu ma wyligane, że hej, naprawdę. Czy to wygląda na samochód budowlany? No nie. No i nie wiem, jak to Krzychu robi, ale Krzychowi ten samochód pali siedem litrów. Adam tam coś kombinuje. A tu mamy nasze fernoksiątka. I tu czyścimy sobie, ale tam jest stężenie. No dobrze, dobrze, dobrze. Lepiej nie ruszać. Słuchajcie, tu jest tak pięknie. Spokój, cisza, pagórki, lasy. Tu nic się nie dzieje. To nawet zasięgu tu nawet nie ma. Jest różnica, nie? Udało się. Fernox działa, naprawdę. No dobra, chwila prawdy, nie? O! O! Proszę, jaki bałwanek. Nie? Panowie właśnie zapytali, z czego to się bierze. To jest efekt reakcji podgrzewania wody, która ma styczność z różnymi metalami, stal ocynk, stal czarna, stal ocynkowana, mosiądz, różne, różne stopy miedzi. I oprócz tego tu się znajdują, pan wyczuł takie opiłki, znaczy taka glina, takie opiłkowate, tak? No właśnie, ciężko to tutaj teraz pokazać na e, <laughs> jaką to ma strukturę i konsystencję. Ale to są również, panowie, odpady poprodukcyjne w kotła, znaczy w tym przypadku jest pompa ciepła, z rur, z kształtek, może z zaworów, również z rozdzielaczy. To są...
Uzupełniana woda była też, także no z sieci woda.
Wo, znaczy to jest i to wszystko to, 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 to tworzy magnetyt, nie?
To z sieci.
Na szczęście ten nasz magnes pan już sprawdzał wcześniej, jaki on jest mocny. E, to faktycznie wyciąga nam całe te zanieczyszczenia. Przypomnę tylko, że instalacja jest oparta tylko na ogrzewaniu podłogowym. Ile tu jest powierzchni?
sto siedemdziesiąt.
sto siedemdziesiąt metrów kwadratowych powierzchni podłogówki plus pompa ciepła.
No i jakby po wężach nie było tak widać, ale faktycznie, faktycznie troszeczkę tego zebraliśmy. Dobra, Adam, odpalamy dalej, nie? Jedziemy. Proszę, przejmij sprzęt grający. Rotametr, czyli przepływomierz. Zobacz, on tutaj nadal ma jakieś zabrudzenia, widzisz? Takie małe zabrudzenia. Tak, my je zaraz oczywiście wypłuczemy, ale chciałem wam pokazać, jaki on ma, jakie to ma przepływy. Widać tam tę szczelinę? Mhm. Tu przepływa czynnik grzewczy przez pętlę e, ogrzewania podłogowego. I tu naprawdę jest niewiele miejsca. Przepływomierze, te rotametry, one muszą mieć, one muszą mieć bardzo czyste środowisko, żeby funkcjonowało. No proste, na, na, na chłopski rozum. No słuchajcie, jeśli jest dziura zapchana, to nie przeleci, nie? Tak, F dziewięć. W tym przypadku damy protektor F dziewięć, to jest inhibitor korozji z de- detergentem czyszczącym, z racji tego, że na instalacji zostawiamy też filtr magnetyczny, więc detergent czyszczący będzie współpracował dokładnie tak jak należy z filtrem, będzie wyłapywał resztę zanieczyszczeń. E, także F dziewięć, z racji tego, że muszę pilnować poziomu wody, idę zamknąć. E, z racji tego, że tu mamy sto procent ogrzewania podłogowego, dodamy jeszcze biocyd. To jest środek grzybobójczy, który zabezpieczy instalację, a instalację przed powstawaniem bakterii w podłogówce. W instalacjach niskotemperaturowych jest to częste zjawisko. Powstaje taka zawie-, zawiesina, to się nazywa biofilm, a właśnie biocyd e, zabezpieczy tą instalację, żeby, żeby nie było problemu. Także Fernox. No dobra, uzbrajamy rozdzielacze w rotametry, bo już są wyczyszczone. Zobacz, jakie piękne. Wyglądają jak nowe. Także uzbrajamy rozdzielacz. No i co tam? Co czujesz? Niezła maź, nie? Niezły syf. Ta, grudki są albo jakieś takie opiłki?
No pioch.
Pioch. Ole. Jest. No, faktycznie. Daj to tu do kamery. Co?
Boże, jak mi z ręki zbiera.
<laughs> A, faktycznie, ty. Warto? Nie warto? Jak sądzicie? Zaraz zapytamy pana Bartka, co sądzi o tym. Efekty będziemy oglądać po uruchomieniu tego wszystkiego, ale tak naprawdę jestem przekonany, że y, uda się zabezpieczyć y, tą instalację, ten układ grzewczy, pompę ciepła na ładnych parę lat. Pan Bartek będzie dostanie instrukcję, jak dbać o poziom inhibitora w instalacji, inhibitora korozji. Także będziemy w stałym kontakcie. Zobaczymy, co dalej.
Kończymy sprzątanie. Instalacja już jest zabezpieczona. Za chwilę poproszę właściciela, żeby przyszedł na odbiór, obejrzał, jak tutaj oddajemy pomieszczenie, w którym pracowaliśmy cały dzień. Tak? Mamy dziewiętnastą, przyjechaliśmy tutaj siódma trzydzieści rano. Trochę tutaj się zaprzyjaźniliśmy z panem Bartkiem i jego rodziną. To idę, nie? No. Panie Bartku, jak pan mnie znalazł w ogóle? Jak to się stało?
No tak szczerze powiedziawszy, to był zupełnie czysty przypadek. Po prostu z nudów sobie scrollowałem z internet, czy tam wrzuty z YouTube'a i nagle zobaczyłem gościa, który coś gmera przy takiej instalacji, która podobna do mnie i mówi, i właśnie pokazuje, że to tak właśnie źle działało, bo było brudne. Więc z czystej ciekawości podszedłem do tej swojej instalacji i zobaczyłem, o, u mnie wygląda tak samo albo nawet i gorzej.
Okej.
Więc pomyślałem sobie, że warto byłoby się jakoś zapytać, jak to wygląda, zwłaszcza że miałem problemy z pompą ciepła, ponieważ nie wchodząc już absolutnie w żadne szczegóły, czynnik chłodzący wsunął się, czy wszedł do układu właśnie grzewczego i dlatego później ta pompa oczywiście została wymieniona, byśmy do, musieliśmy dopłacić pieniądze, więc po prostu sobie pomyślałem, że rzeczywiście warto pokazać to komuś, żeby po prostu ktoś to ocenił i zobaczył, że rzeczywiście trzeba to zrobić.
Mhm. Aha. Mhm. Czy oglądając te materiały, które, które gdzieś tam prezentuję w mediach społecznościowych, czy one wyjaśniły panu, po co to wszystko jest, jak to działa, jak to funkcjonuje?
Tak, zwłaszcza że ja też wychodzę z założenia, że lepiej zapobiegać niż leczyć, więc to do mnie bardzo przemówiło. Ta pana, że tak powiem, fachowość, tak, że, że, że tu można po prostu jakby rzeczywiście zobaczyć to wszystko, że ktoś myśli, wie co robi, jak to zrobić i żeby to wszystko hulało.
Bardzo mi miło. Mhm.
Także tak myślę, że to, to ma, to ma sens.
No i co, Adam, dwanaście godzin. Zmęczony?
Trochę.
Trochę. No jest co robić, nie? Jeszcze dwieście kilometrów prawie do Poznania mamy. No ale dobra, jakoś damy radę. Wiesz, na czym to polega? Co robimy? Wiesz, jak, po co to robimy? Widzisz efekty w ogóle jakieś tego?
No, zaczynam kumać coś.
Widzisz, nie? Jak wyciągamy z filtra syf, nie? To jest wszystko w instalacjach. No dobrze, moi drodzy, e, jeśli u was występują takie same problemy, takie same objawy, jeśli chcecie wiedzieć więcej szczegółów, czy u was wasza instalacja się nadaje do czyszczenia, no to zakładam, że jeśli wątpicie w to, zastanawiacie się, to uważam, że się nadaje, bo jak e, jeżdżę po tych wszystkich e, osiedlach, e, domkach i tak dalej, to osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent obiektów dookoła nadaje się do czyszczenia. Temat zabrudzeń e, instalacji grzewczych może wydawać się banalny, ale niestety kiedy przychodzi do płacenia za awarię, usterkę, no to już jest gorzej. No oczywiście, mądry Polak po szkodzie, ale moi drodzy, zachęcam do kontaktu, wyjaśnię, wycenię. Zapraszam, strona ruraczysta kropka p l, Facebook, TikTok, kanał na YouTube. Następny odcinek w Krakowie.